Dzień dobry Państwu, dzisiaj przy sobocie zagramy sobie Fast Food Simulator, wersja prolog póki co. Na pełną wersję trzeba jeszcze poczekać. Zagramy pewnie jeden odcinek. Chciałbym pokazać, co z czym się je, jak to wygląda. Może komuś się spodoba, może nie. Dobrze, tu bez zbędnego przeciągania to odpalamy pojedyncze grać. Ja już wcześniej to grałem, chociaż tu wykasowałem sobie zapis. Więc odtwarzanie, jak oni to tutaj przetłumaczyli. Tutaj w samej grze nie ma żadnej muzyki, więc będzie cicho. Mamy nasz fast food, wygląda jak wiadomo co, McDonald's nasz, czy tam Burger King, czy K F C, jeden pies. To fast food, to fast food i to też jest fast food. Dobra, wyjść nigdzie nie możemy, miasto wygląda tak. Mi się osobiście to nie podoba. Ale nic. Dobra, otwórz drzwi wejściowe do restauracji. Udaj się do oznaczonego punktu, wejdź w interakcję z drzwiami i otwórz je. Naciśnij i przytrzymaj przycisk T, aby pominąć samouczek. Nie będziemy pomijać. O! I drzwi są otwarte. Oczywiście zamknąć ich z powrotem nie możemy. Restaurację otwieramy na tym. Mm, nie to pan panelu, to jest neon. Na tym neonie. I zamykamy. Dobra, idziemy do komputera, tam gdzie oni chcą, chociaż jeszcze zobaczcie sobie, jak tutaj to wygląda w środku. Sala jak sala, numerki stoją już przygotowane. I przy ladzie wygląda to znajomo, nie? Dobra, wejdźmy tu. Tu oczywiście można otwierać i zamykać. Dobra. Włączymy komputer. Trzeba go oddzielnie włączyć, klikając tamto klikając. W obudowę, o. Uciekło mi to całkiem z tego. No i co tu mamy kupić? Teraz zniknęło nam, tak? Wyjdźmy stąd. Otwórz aplikację Market, dodaj do koszyka pasztety wołowe. Nie wiem, kto to tłumaczył. Bułki do burgerów, papier do pakowania burgerów. Więc tak. Mrożone paszteciki wołowe, czyli hamburgery. Raz, bułki do hamburgerów. A to zamówię od razu. Kasy mamy jak lodu na początku. Papier do pakowania burgerów. I na razie tylko tyle możemy robić. W miarę wzrostu poziomu będą nam się odblokowały kolejne rzeczy, czyli mrożone frytki, pomidorki, pikle, sałata, ketchup, majonez, soda, kaps, kubeczki na sodę, pucharki do lodów i kubki do frytek średnich i olej do smażenia.
Więc tak to na razie wygląda, tyle jest w prologu. Ja do dziesiątego poziomu nie zamierzam dojść, ponieważ im wyższy poziom, tym więcej ludzi przychodzi, więcej zamawia, a przy jednej osobie... A właśnie zapomniałem dodać, że to jest, yy, będzie można w to zagrać w trybie kooperacji, więc z kolegą, koleżanką i będzie można grać we dwójkę. Więc właśnie, w miarę wzrostu poziomu jest coraz trudniej i samemu się raczej, znaczy ja nie mogę, ja nie mogę, nie ogarniam tego sam. Za dużo tego wszystkiego. I takie hamburgery i z pomidorem, i z sałatą, i mieszane, tutaj soda taka, lody, ta, lody akurat są tylko dwa smaki. A zamówiłem to? Dobra, paszczyciki, bułki są. Zakup. No i dobra, czekamy na auto, aż przyjedzie. Co do tej sody, to mamy tak, sześć smaków i mamy też lód. Jedni chcą z lodem, jedni chcą bez lodu, jedni chcą z dwoma kostkami lodu, każdy chce co innego. Więc samemu to ciężko tak obrócić. Lody, dwa smaki. Z lewej i z prawej. Co innego, jeszcze jest kawa. I spieniamy mleko. Dobra, przyjechała ciężarówka z dostawą. Nie można tutaj biegać. To jest stała prędkość tego chłopa tu naszego. O, papier do pakowania burgerów. Damy sobie od razu tutaj na stół. Bułki. Nie, ja chcę wziąć wszystko. Też postawimy tutaj. Albo tutaj. Cyk, stoją. No i co my tu jeszcze mamy? Mrożone paszczeciki wołowe. Dobra, odjeżdża, to znaczy, że wszystko zabraliśmy. Mrożone paszczeciki wypadałoby wsadzić tutaj do zamrażarki, ponieważ one po całym dniu potrafią zginąć. Otwarta loża. Na E otwieramy. A, na podłodze oni teraz zobaczyłem, że nam kazali to ustawić. Może jedna sztuka wystarczy, co? Tak jest. Dobra. Umieść paszczeciki wołowe w pojemniku Burger Patty Container. Więc zabieram te paszczeciki.
Jedną sztukę na raz można wziąć. Jedna sztuka nam w zupełności powinna wystarczyć na pierwszy dzień. I tak. To jest pojemnik do burgerów. Tutaj surowe burgery układamy na tacy. Starczy tyle. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak dziwnie. Dobra, ale powinno starczyć. Dobra, weź pojemnik na burger patty i umieść patties na ruszcie. Grill, e, grilluj, ugrilluj z obu stron placki. No dobra, no trzeba usmażyć placka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na razie damy. I tu jest stopień wysmażenia. Dochodzi mniej więcej do stu. Bierzemy, obracamy i na drugiej stronie to samo. Jak go spalimy, to niestety ludzie nam nie zapłacą za niego, więc nie ma sensu tego robić. Tu jest tacka do burgerów już gotowych. Czemu ja nie chcę układać tego? Tę tackę. Dobra, odłóż się na razie. sto osiemnaście. Spatułka, kurde, ja spalę to. Spalone. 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 Więc układam następne. <laughs> A, za dużo tu chciałem naraz pokazać. Dupa wyszła. Te się nadają do śmieci. Cyk. No kosza. Ale marnotrawstwo. No ale cóż. pięćdziesiąt trzy. Trzeba poczekać. Tym razem będę patrzał. A, tackę, łopatkę wziąć. Ja przeważnie robiłem między dziewięćdziesiąt a sto i zawsze wychodziły dobre. Więc też tak zrobimy. dziewięćdziesiąt osiem starczy. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem starczy, druga strona. Ja przyniosę od razu te drugie, bo jednak trzeba będzie je wszystkie zrobić, nie? czterdzieści siedem. Dawać mi tą łopatkę, ale ta łopatka chyba przy zabieraniu z, z tego z grilla jest niepotrzebna. sto osiem, dobra. sto sześć. To jeszcze powinno być spoko. Dobra, odłożymy kratkę tu. Ja tylko jeszcze wstawię jeszcze jedne burgery. trzy, cztery, pięć i sześć.
Dobra, przy okazji otworzymy sobie torebeczki do pakowania burgerów i je trzeba oddzielnie układać, tak? Jak tam? dziewięćdziesiąt, kurde, znowu bym przegapił, ale dziewięćdziesiąt pięć i cyk, dobra. Każdy papierek trzeba oddzielnie tu układać, niestety. Dobra, gdzie jest ta tacka? Bo tu będziemy zaraz zabierać. osiemdziesiąt, tu już poczekamy. Coraz szybciej to rośnie. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobra. Burgerki załatwione. Co nie chcą jeszcze tutaj wejść papier? Dobra, tu już wiemy co i jak. I każdą bułeczkę tu osobno, tylko tu jest jeden taki minus, że górny spód od tej bułki, no trzeba gdzieś go pacnąć, zanim się ten złoży hamburgera. Tak, wrap burger i mamy pierwszego hamburgera, hamburgera zrobionego, więc jeszcze dorobimy te trzy. Cyk, cyk. Dobra. I składamy. Idziemy otworzyć nasz lokal. Więc na razie mamy proste hamburgery, bez żadnych keczupów, majonezów i innych cud. Tutaj będziemy jeszcze robić frytki. Tutaj chyba nie będziemy zmywać naczyń. Tu jest kosz na śmieci, to pokazywać nie trzeba. Mamy lodóweczki z jednej i z drugiej strony. Tutaj są dwa grille i ekrany z zamówieniem, żeby nie pomylić potem.
Hello.
O, przyszedł chłop, hello. Chłop chce jednego hamburgera, tak? Tu nam wyskakuje jeden hamburger. Stolik numer trzynaście. Aha. Zapomniałem, trzeba jeszcze tacki przygotować.
Na razie ze cztery. I niesiemy, właśnie tu mi się to nie podoba, że nosimy sami klientom te zamówienia, a nie oni odbierają z lady, tak jak jest to w lokalach innych.
Hello?
Hello. I cyk też chce hamburgera, więc od razu lecimy, mu dodamy.
Hey!
Gdzieś śmiesznie cieszą, śmiesznie. Tacka do burgerów na bok. I tą zostawimy sobie. Nie, nie. Tutaj. No i tak, mamy poziom pierwszy, popularność w miarę słaba. Nie w miarę, tylko słaba.
Hello?
No i tak jak mówiłem, tutaj pierwszy poziom, zwykłe hamburgery i wraz z wzrostem poziomu będziemy przygotowywać im inne cuda.
Ho, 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 ho!
Jedzą, jedzą. To jeszcze można parę tacek wyciągnąć. Więc na początku to jest proste, tu jak drut ta gra. O, mamy jeszcze McDrive'a, ja zapomniałem pokazać, McDrive'a mamy. Więc będziemy jeszcze mogli obsługiwać gości w samochodach. Nie wiem, jak oni to rozwiążą. Tu i tak nie ma czasu na nic, ale tu jeszcze mamy zarządzanie. Ta aplikacja nie jest teraz aktywna, więc nawet nie można zobaczyć, co tu będzie i jakiś The Watcher. Nadaj nazwę swojej, swojej restauracji. A co tu? Po hamburgerze. Dobra. Cyk. Bułeczka. Od razu tu zrobimy ze cztery. O nie, o nie ta strona chyba. Tak? Niedobrze. Tu jest spód.
Hey.
Jezu, co mnie straszysz? No i lecimy. Sekunda, coś tam było. Podwójny hamburger. Oż kurde.
Tu dla pani podwójny, o. I tyle, i zabrakło nam już bułek.
Hello?
Ta też chce podwójne. Która to chciała ten podwójny? Szesnastka. Zaraz panią obsłużę, tylko nie mam hamburgerów nawet, więc <laughs> nie mam czego podać. Niech sobie stoi, ona sobie pójdzie zaraz. A tu jest dopiero piętnasta, to ja może zamówię tych placków trochę jeszcze.
Hey.
Oh yeah!
Tu. I o wiele lepiej by było, jakby oni sami po to przychodzili, a nie tak. Tutaj tacka, pieniążki. Oczywiście opróżniamy, tackę odkładamy. Można tam, można tu. Wszyscy jedzą, wszyscy jedzą. Pani chce pojedynczego, więc pani jeszcze dostanie.
Yeah!
No to lecę zamówić póki co. Paru klientów odpadnie, no przez to, no już co zrobić. Przez to, że popsułem tamte, to teraz się mści. Każda chce podwójnego. Dobra, ta poszła, zrezygnowała. Nie chce korzystać z naszych usług, jesteśmy za wolni. Pani jeszcze poczeka i też pewnie pójdzie sobie zaraz. Jest już chłop. Ale tym razem się nie będziemy pieprzyć z żadną mroźnią, tylko wyłożymy tu wszystkie. Jest siedemnasta, osiemnasta. A tu jeszcze miałem. Otwórz mi to. Trzy. O, następny chłop przyszedł. Ja tu taczkę sobie, tackę przygotuję, <laughs> przepraszam. dziewięćdziesiąt. Dobra, cyk. Tu za mocno już. Tu też, ale jeszcze względnie.
Hello?
I dobra, i teraz czekamy. Odłóż to. Aż się zrobią burgerki wszystkie.
Oczywiście jak weźmiemy jednego za szybko, zawsze go można tutaj oddać z powrotem, więc tutaj jest, nie mamy tutaj nic straconego. Dobra.
Hello?
Dobra. Jak ten ostatni był? Bo tak wziąłem za szybko. dziewięćdziesiąt pięć. No i dobra. Gotowe. Możemy przyjmować zamówienia. O, teraz są pojedyncze chcą. Dobra, to jeden mamy pojedynczy.
Hey.
Poziom wyżej. I zbieramy przy okazji tacki. Ja, z, ja ogólnie z reguły zbierałem to zawsze na koniec dnia. Bo to do dwudziestej pierwszej chyba, czy do dwudziestej drugiej to będzie otwarte i do dwudziestej pierwszej widzę. Co już się zatrzymało, to nie wiem po co żeśmy te ham-, hamburgery zrobili. Ale niech już będą. Dobra, dwa do zrobienia. A jeszcze przychodzi babka.
Hello?
Co dla pani? Pojedyncze teraz. Cyk, cyk i jeszcze zrobimy trzeciego przy okazji. Też szkoda, że nie można dwóch tac naraz, e, naraz brać, bo pomogłoby to. O. Zabieramy. Proszę bardzo. Też śmieszne jest to, że właśnie tu przychodzi jedna osoba, a potem siadając przy stoliku pojawia się druga.
Yeah!
O. Jak w tych trzech przypadkach tu.
Ho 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 ho!
Ho, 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 ho. Dawaj kasiorkę. Cyk, tacka na miejsce. Nawet sami tego nie potrafią wyrzucić. Weźmiemy wszystkie, odłożymy tutaj na miejsce. Chociaż część by można było tu poukładać, nie?
Na przyszłą zmianę. Aha, już nie przychodzą. Dobra, to ja zamykam nasz interes. Tylko pobierzemy wszystkie pieniążki. Kurde, nie mogę tacy już zrzucić. Nie wiem, co się stało. Się wydaje, że kiedyś mogłem odkładać i jedną na drugą kłaść. Albo mi się zdawało, to po prostu już. Coś tu się nie da. Dobra, trzy sztuki. No i co? Teraz tak. To, co żeśmy tutaj usmażyli, jak schowamy do lodówki, to niestety to nam zniknie, więc trzeba będzie jeszcze raz weź to całe. I mam nadzieję, że to nam nie zniknie. No dobra, zakończę dzień i zobaczycie, jak to wygląda podsumowanie dnia. Trzeba podejść do samochodu, zakończyć dzień, wyskoczy podsumowanie. Trochę nam klientów odpadło. I proszę bardzo, raport na koniec dnia, dzień pierwszy. Całkowita liczba klientów czternaście, otrzymane zamówienia jedenaście, zadowoleni klienci jedenaście, czyli trzech nam odpadło, poziom plus jeden, popularność plus osiemset siedemdziesiąt sześć, zysk minus trzydzieści. I dostaliśmy ketchup. No tak w sumie mniej więcej tak średnio wychodziło, że co jeden dzień dosta- będziemy dostawać jedną nową rzecz w związku z poziomem, który mamy nabity. No, więc teraz będziemy robić hamburgery z ketchupem, potem z majonezem, potem z pomidorami i innymi duperelami. O, miałem nazwać restaurację, nie będzie nazywana, ponieważ miał być to jeden odcinek. Jak się spodoba, to mogę jeszcze z jeden nakręcić. No to w sumie, no co to, to jest prolog, tylko tutaj nic nowego nie zobaczymy. Mnie bardziej ciekawi, co będzie w, pier- w pełnej wersji. Czy tylko to, co nam tutaj dali. No oprócz tych dwóch funkcji, które są niedostępne w komputerze. Dobrze, ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapka, słupka, komentarza. Komentarze to na pewno. Trzymajcie się i widzimy, słyszymy się w innych odcinkach. Cześć!